Ni hao, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj przedstawię Ci Dan dan mian, a będzie to, można powiedzieć, bolońskie po chińsku. Oglądaj dalej. Dan dan mein to kuchnia chińska e, Syczuanu. E, będziemy tam używać właśnie dzisiaj pieprzu syczuańskiego. E, jest porównywalne e, przez niektórych do na przykład bolognese. Oczywiście smak jest totalnie inny, natomiast e, sposób przygotowania, czyli e, właśnie smażenie mięsa, a później gotowanie, żeby powstał pyszny sosik. Od czego zaczynamy? Od smażenia e, wieprzowiny. Dzisiaj używam do tego przepisu. Możesz to zmienić na przykład na wołowinę, jeśli wolisz, e, albo na przykład też na kurczaka, e, takiego zmielonego, chociażby e, z piersi z kurczaka właśnie. E, możesz tutaj sobie e, pozmieniać, jeśli chodzi o składnik mięsny. Na rozgrzaną patelnię bez tłuszczu e, wrzucamy właśnie mięso. Hop. I teraz potrzebujemy rozdrobnić to mięso na takie małe kawałki, tak żeby nie były zbite w dużych grudach. No i za chwileczkę znowu spróbujemy. Oczywiście nie mieszaj za często, tak żeby mięso się smażyło, a nie zaczęło się gotować. Potrzebna jest wysoka temperatura. W międzyczasie, jak mięso nam się smaży, siekamy sobie imbir oraz czosnek. Dość drobno. Ok, posiekane. Mam dzisiaj tutaj pak choi, który jest taki marynowany, można powiedzieć kiszony. Możesz użyć na przykład zamiast niego, jak nie dostaniesz, kimchi. Albo po prostu no, pomiń ten składnik, aczkolwiek no, wiadomo, że trochę mniej smaku będzie później w daniu. Mięsko już nam się fajnie przesmażyło. Dodajemy teraz czosnek oraz imbir. To są zielone oraz białe części dymki posiekane. Dodajemy je do reszty. No i tutaj kiszony pak choi. Całość smażymy jeszcze minutkę do półtorej. Dalej dodajemy wino shaoxing. Jeśli go nie masz, pomiń, ale warto sobie zamówić taką większą buteleczkę i zawsze mieć, bo nadaje on takiego fajnego sznytu. Dodajemy wino shaoxing, sos sojowy. Mieszamy całość. A, już zaczyna pachnieć w całej kuchni. I dodajemy odrobinę wody albo na przykład bulionu, jeśli masz. Tak do poziomu mięska, tak żeby on delikatnie sobie pływał. Gotujemy piętnaście minut. W międzyczasie przygotowujemy sobie drugi etap. Już po gotowaniu dodamy właśnie sos, który teraz Ci przedstawię. Czyli siekamy sobie czosnek drobniutko. Czosnek dodajemy do miseczki. Dalej ląduje chili. Możesz użyć też świeżego, jeśli nie masz właśnie takiej pasty zrobionej. Tu mam sos sojowy jasny oraz sos sojowy ciemny. Proporcje oczywiście masz na dole pod filmem. Hop. No i teraz uwaga, zaskoczenie w kuchni chińskiej. Pasta sezamowa, czyli tak zwana tahina. Ja używam dzisiaj tahiny, która jest, jak widzisz, ona jest jasna, czyli jest robiona z ziaren, które pozbawione zostały łuski. Natomiast w Chinach często używa się właśnie ciemnej, czyli z takiego ziarna, które nie jest ołuskowane. Jeśli nie masz akurat w lodówce, to może masz masło orzechowe, którego też możesz tutaj użyć i będzie świetnie pasowało. I odrobina cukru. Na razie z jedna łyżeczka, zaraz do smaku sobie doprawimy. No i przyprawa rodem z Chin, czyli pieprz syczuański. Ma taki fajny posmak, naprawdę zupełnie inaczej on smakuje niż sam pieprz. Zresztą to nie jest nawet pieprz, jest tylko taka nazwa, ale jak sobie googlniesz, to będziesz znał całą historię tej przyprawy. On jest wcześniej uprażony i jak widzisz rozdrobniony w moździerzu. Dodajemy do całości. Mieszamy całość tak, żeby składniki dobrze się połączyły. Oczywiście można tego... Mmm, jest moc. dwadzieścia minut gotowania za nami. W międzyczasie, jak Ci płyn odparowuje, to możesz dolewać troszeczkę tak, żeby to mięso zawsze było właśnie w sosiku. Widzisz, tak jak właśnie teraz tutaj. Yy, tak, żeby nie było suche. I teraz jest czas, żeby dodać magiczny składnik X, który nada petardzie temu daniu. Hop, dolewamy. Mieszamy sobie całość. O, już zaczyna piękny kolorek wychodzić właśnie z pasty z chili. Apetycznie zaczyna to super wyglądać. Pachnie obłędnie. No i gotujemy kolejne dziesięć minut z tymi składnikami. Tu już mam nastawioną wodę na makaron. Używam dzisiaj makaronu takiego cienkiego jajecznego. Możesz też użyć na przykład makaronu ryżowego oczywiście, albo na przykład podać to z ryżem. Z makaronem smakuje świetnie, dlatego też jest właśnie porównywane do chińskiego bolognese. Dobra, i uwaga, i wrzucamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Spektakularnie, kurna, to wyglądało. Makaron ugotowany, sosik już zrobiony. Spróbujemy jeszcze tylko, jak smakuje przed wydaniem. Mmm. Jest moc. Potrzebujemy miseczkę. Nakładamy makaron. Następnie nakładamy mięsko z sosikiem. Hop. Ląduje obok. Dziś dodaję kolendrę ciernistą. Zobacz, tak fajnie wygląda, jakbyś spotkał w sklepie z azjatycką żywnością. To właśnie takie dłuższe pędy, dosyć szerokie, takiej wstążki powiedzmy tagliatelle. Dodajemy do środka, ale można też równie dobrze dodać sobie szpinaku, odrobina zielonej dymki i posypujemy całość tak, żeby pięknie wyglądało. No i próbujemy. Mm. Przepychota. Przygotuj ten przepis w domu, jest ostry. Ten pieprz syczuański wynosi go naprawdę na inny poziom w ogóle doznań smakowych. Polecam Ci ten przepis. Zostaw suba, daj lajka, jak podobał Ci się ten odcinek, a na dole w komentarzach napisz, co jeszcze mam dla Ciebie ugotować. Tymczasem do zobaczenia, trzymaj się, cześć! Inny pyszny przepis z kuchni chińskiej. Kliknij obok.